Witajcie w kolejnej części o rozkrajaniu warzyw. Oto melon, który powstał w wyniku skrzyżowania się jakichś odmian, nie wiem których, miałam kilka rok temu. Tu kolejny, ten miał nasiona pobrane z odmiany kupionej w Kauflandzie, Honey Moon. Nie wiem, czy to jest odmiana F jeden. W każdym razie wysiałam nasiona i zebrałam owoc. Oto on. Czekajcie, zdjęcie pamiątkowe. Ważymy, rozkrajamy. To był słodziusieńki melon, dlatego zebrałam nasionka. pięćset dwadzieścia trzy gramy. O, trzymał się mocno pęd. Gdzie, babo, pukasz w melona? Tak, w melony się nie puka. Powinien być dojrzały. Pędy były zaschnięte, dlatego go zerwałam. Sosik apetyczny. Jaki piękny. Patrzcie. Czad. To mi się melon udał. Co? A tu z melonem tym żółtym. Jakie połączenie barw. A czy słodziutki będzie, bo sezon chłodny? Niekorzystny. Do zjedzenia, ale nie jest tak słodki jak owoc, z którego pobrałam. Ale nic dziwnego. Słuchajcie, w tym sezonie, teraz cukier zmierzymy mu. W tym sezonie nawet borówki amerykańskie były bardzo mało słodkie. Gdybym pierwszy raz jadła borówki, to bym powiedziała, że nic specjalnego. Ale że człowiek wie, jak borówka smakuje, no to wiecie. To samo się tyczy brzoskwini, która jest słodziutka, nawet jako twarda. W tym roku oj nie.
Truskawka to samo, jeżyna bezkolcowa to samo. Czyżby pięć procent, a, a miał ze dwanaście. Tak, pięć procent Brix ma ten melon. A na pewno miał dwanaście, jedenaście lub trzynaście, raczej dwanaście. To teraz ten długi. Już w innym filmie rozkroiłam ze stanowiska numer dwa, a ten jest ze stanowiska numer trzy. Tak jak ten Honeymon. I ten, którego rozkroiłam, był połowę mniejszy. pięćset czterdzieści sześć gram. Podobnie jak ten. I on będzie chyba już zepsuty. Poprzedni jest bardzo miękki. pięćset, tak, sześćdziesiąt dwa gramy, no tak. Już się bardzo ugina. Ten, którego zebraliśmy, był w ogóle niesłodki. Mąż go zjadł. Mówi, nie dawaj mi takich niesłodkich, ja nie chcę. No, my też nie lubimy. Ja cały czas poluję na słodkie. I jak już upolowałam, to ten bardzo cechnie powielił, bo to jest z mega słodkiego, o nieznanej nazwie. Skrzyżować się z czymś musiał. I powstał mi taki dziwoląg. Bo ja rok temu absolutnie miałam tylko jeden, yy, prawda, ten melon, ale on był niedojrzały. Nasion nawet nie zbierałam. Ale cięcie. Jednym cięciem. Dzień dobry. Tak wyglądam. Ładnie? <laughs> Oby był słodki. Jego poprzednik był niesłodki. No szkoda. Mm. Powiedzieć mogę, że <laughs> jest skwaszony jakby. Gdy zbierałam go, był nie do końca wybarwiony na żółto. Dziękuję za oglądanie. Kończę chyba ten filmik, co? Aj. Jakie kończysz, Mardar? Nic nie kończysz, bo mamy jeszcze jednego melona, którego zaraz zbierzemy. A tu patrzcie, pierwsza begonia, którą sadziłam w kwietniu, rozkwitła. Mocny kolor ma. Niedawno rozkwitła. Idziemy na stanowisko numer dwa. Tam. Tam, gdzie z wizytą przyszedł łoś. Dwukrotnie. Zapraszam na film z wizyty łosia, który zamieściłam z miesiąc temu. Patrzcie, to są nasze melony. Nędzne resztki.
Nic tu nie ma, to już trzeba usunąć. Jest tu jeden prawie żółty, ale ma pęd zaschnięty. I to z takiego melona o podobnym wyglądzie, trochę większy, z bardzo głębokimi bruzdami. Pobrałam nasionka i wyrósł taki długi, którego przed chwilką widzieliście. Ja pierwotnie z Sum dostałam nasiona z Ukrainy parę lat temu. O, tam pęd widzimy. Jeszcze zapraszam na film o dereniach. To są owoce, które dwa razy dziennie zbieramy, rano i wieczorem. Bo dereń jest dojrzały, gdy mu opadną owoce. Są nieliczne odmiany. Ten akurat jest nieodmianowy, ale są odmiany, które należy zerwać, bo owoce nie opadają. A tu przyfilowałam owada jakiegoś. Gdzieś tam się plącze. Chciałam go nagrać. No, uciekł. Coś jak ćma. Ale... No dobrze, wracamy. No i także takie nieudane to wszystko wyszło w tym sezonie. Nawet powiem Państwu, że liczyłam, że pojawią się siewki słoneczników o takich pełnych, żółtych kwiatach i nie siałam ich. O, no o wilku mowa. Dwa dni temu był pąk. Jest w trakcie rozwijania się. A tu właśnie się nie wysiały takie. Czyli to mam jedną sztukę. Ha, patrzcie, razem odkryliśmy. Jak nieraz nagrywam filmy, to tak właśnie coś się wspólnie odkrywa. No i fajnie. To chociaż jedną sztukę mam. Przetrwało nasionko. A tym właśnie słonecznikiem zachwycali się sąsiedzi i kto nie przechodził tą dróżką w zeszłym roku. No ja tak mówię, dobra, nasieję w tym roku więcej. A tu co? A byłam, tak jak mówię, pewna, że się wysieje. Ech. A tu mamy w odcieniach brązu. Piękności. I nadal nie kwitnie mi jeszcze na taki mocny, o właśnie taki kolor jak szarłat jest. Czekam na zakwit choć jednego słonecznika w tym kolorku. Nasionka wysiałam. Lecz słabo wykiełkowały. A tu oleander zakwitł mi na taki kremowy kolor, troszkę w łosoś wpadający.
No i właśnie ten pierwszy sum otrzymany melon. Nie wiedziałam, jak się nazywa. Wysiałam i był mega słodki. I jego dzieci też. Ale jedno z tych dzieci właśnie takie się zrobiło. Z czymś się skrzyżował. sto sześćdziesiąt osiem gram. Jak będzie niedojrzały, no trudno. Mogę już wszystkie sadzonki usunąć. Z Emira zaszczepionego nic nie wyrosło. Proszę. Nadaje się do jedzenia, ale jest mało słodki. Ale na tyle, że kubki, kubki smakowe tych, którzy nie lubią niesłodkich melonów, przyjmą go. <laughs> Kończę. Do widzenia. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.